Jeśli widzisz ten film, to zbliża się do ciebie pozytywne przełamanie, jeśli chodzi o sprawy finansowe. Karty jasno wskazują, że masz w sobie pewien niewykorzystany potencjał lub talent. Jakaś osoba mogła nie doceniać ciebie w pełni, jeśli chodzi o miejsce pracy lub jeśli chodzi po prostu o jakieś sytuacje życiowe, ale ty wiesz momentami więcej. Twoja intuicja podpowiada ci, że zasługujesz po prostu na więcej. Masz czasami nawet jakieś ciekawe pomysły, być może biznesowe, albo po prostu chcesz po prostu poznać jakąś nową ścieżkę finansową, otworzyć się na coś nowego i zastanawiasz się, czy to jest dobry moment, ale tak, karty wskazują, że to jest dobry moment na otwieranie się na nowe ścieżki, jeśli chodzi o twoje drogi finansowe. Masz szansę przyjąć energię dobrobytu właśnie z tego filmu. Wystarczy, że polubisz ten film i zaobserwujesz mój profil. Ja i moja rodzina robimy bardzo dokładne wróżby z kart, wykorzystujące nie tylko karty, ale także numerologię. Jeśli chcesz poznać konkretne odpowiedzi właśnie na Twoje pytania i w końcu poczuć ulgę, wejdź na stronę kluczprawdy.pl i zamów u mnie dokładną prywatną wróżbę.